Hej, kochani, jestem zawsze It's Alexia i otwórzmy sobie dzisiaj prezenty. Um, jest kalendarz adwentowy. Jest szóstego grudnia, Mikołajki. Um, pierwsze, otworzymy sobie od Marysi. Ja tylko znajdę, o, nie, nie, to nie sześć, dobra, tylko znajdę tą rzecz. Mamy szóstkę, oj. I otwieramy, dobra. O, wiem, wiem, czekaj. Okej. To jest taka, hmm, taka śliczna kokardka. Dobra, teraz sobie lecimy z biżuterią. Em, szóstkę mamy o tutaj. Okej, mamy em, takie kolczyki. Nie ukrywam, osobiście mi się nie podobają. Ale okej. Fajnie. I teraz herbatka. Tutaj nie, jeszcze później. Em, mamy teraz celiańską czarną herbatę masala. Nie wiem, co znaczy, ale tak, taka jest. I ogólnie to pewnie się widzimy jeszcze po szkole dzisiaj lub jeszcze nie wiem, może rano. Pewnie po szkole, nie wiem. Na pewno będzie, co dostanę Mikołajki klasowe. Dostałam ogólnie na Mikołajki. Dobra, ale ogólnie to dzisiejszy, dzisiejszy drop to klamerka, klamerka, kokardka, takie kolczyki i herbatka. I no, widzimy się. Mamy dzisiaj taki slay świąteczny outfitik. O, tak się prezentuje. Moim zdaniem jest mega cool. I ogólnie to chyba teraz będę już szła do szkoły. I widzimy się po szkole.
Ogólnie, kochani, ja wróciłam teraz z zakupków mikołajkowych i zrobię Wam, co ogólnie dostałam na Mikołajki. Zacznijmy od tych klasowych. Więc dostałam takiego sweet szczurko myszkę. Ja kocham pluszaki. Wszyscy, którzy uważają, że pluszaki są dziecinne, out. Ja tak jak to Natika, ja kocham, o Jezu, <laughs> pluszaki. Pluszaki są super. I tutaj mamy um, cztery sztuki moich ulubionych płatków pod oczy z Isany. I to dostałam na mikołajkowe i teraz wam pokażę, co dostałam ogólnie dużo, więc pierwsze to co jakby dzisiaj kupiłam. To nie wszystko jest z Mikołajek, ale większość. Pierwsze to jest przesłodziutki kubeczek.
O taki. To jest króliczek pierniczko bałwanek. Mhm, jest mega cute. Ja kocham kubeczki. Teraz, wiecie, meczy, meczy, święta już idą. Dobra, tutaj położę. Okej, um, tego w sumie nie kupiłam, tylko po prostu moja mama potrzebowała coś kupić w Ritualsie i to dostałyśmy za darmo. Ładnie pachnie. Ślicznie pachnie. Jing. Ym, ja mam sakurę tu taką białą, ona też ładnie pachnie, ale ta też mega pachnie. Dostałam taką maskarę Sky High, ona jest brązowa, bo uznałam, że czarne to takie nudne już. Uznałam, że brązowa to jest bardzo dobry pomysł. Zobaczmy. Ja wziąłem specjalnie taką z tyłu, żeby nie było, że jest otwierana. Okej. Pod koniec mi teraz nie wiem, czy widać, ale o taka ładna jest. Okej. I tu jest jej... Ym, ym, a tu jest chyba siedem przecinek dwa mililitra to dużo jak na maskarę. Yy, dobra. Teraz mi się wydaje, że już ubrania tylko. Pierwsze to kocobluza. Yy, to jest taka kocobluza z Hello Kitty. Jest przepiękna. Ona jest z kropa. Ja kocham kocobluzę. I w końcu będzie ciepło, ale ona właśnie nie jest taka mega ciepła, tylko jest taka ciepła, ale w sumie nie ciepła. Więc będzie idealnie na sobie takie jak wieczorki, bo ja nie cierpię, jak mi jest za gorąco. A jak mi jest zimno, to też jest taką się... Więc, a i to ostatnie, tak, ostatnie jest to ym, taka piękna różowa bluza. I ona też jest gruba, ale w ogóle najlepsze jest to, że ja te dwie rzeczy dzięki promocjom kupiłam, jakby te dwie rzeczy, to wtedy zapłaciłam tylko za tą bluzę. I jeszcze dostałam dzisiaj y, jedną rzecz od Litrów. I to y, są takie miniaturki perfumek Ariany Grande. I tu mamy, na pewno wiem, że to jest Sweet Like Candy. Ym, to jest waniliowy, on jest taki przepiękny. Jakby ja chyba mam nowy ulubiony zapach i to jest moje marzenie. I to, nie wiem jak pachnie, ale jest taki, jakby, <laughs> jak pachnie, jak się nazywa, jest taki so-so, ale ładny. I w Douglasie w ogóle mam tutaj wstążeczkę. One są, to są Prada Paradox, przepięknie pachną. Yy, to ja też dzisiaj dostałam. No, słodycze, ale słodycze już dawno w wózku są. Yy, I to tyle. I um, <laughs> jednocześnie kończymy tego vlogmasa, bo niby to Mikołajki, dużo się dzieje, ale ja nie mam co po prostu wam, wam tutaj nagrać. Więc mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się jutro. Pa!